Na wczorajszej sesji Rady Miasta Kościerzyna radni podjęli decyzję o udzieleniu wsparcia gminie Radków, która ucierpiała w wyniku ostatnich powodzi na południu Polski. Samorząd Kościerzyny przeznaczy na ten cel kwotę stu tysięcy złotych, aby pomóc w odbudowie i wsparciu mieszkańców poszkodowanych przez żywioł.
Gmina Radków jest gminą partnerską gminy Kościerzyna, czyli naszych sąsiadów. Na sesji tej podjęto uchwałę dotyczącą wsparcia finansowego tej gminy w wysokości stu tysięcy złotych i oczywiście były też uchwały dotyczące zmian w budżecie, również związane z tą pomocą dla powodzian, jak również są na tej sesji uchwały dotyczące kwestii gospodarki nieruchomościami, czyli takie uchwały, które są podejmowane praktycznie na każdej sesji Rady Miasta Kościerzyna.